Dzień dobry w kolejnym vlogu na moim kanale. Właśnie spaceruję sobie po przepięknym sadzie oliwkowym z kubkiem zielonej herbaty. Czy może być lepiej? Nie sądzę. Cisza, spokój, naprawdę przepiękne miejsce. Dzisiaj mamy w planie jechać na termy. Zaraz idziemy sobie na śniadanie, później się zbieramy i wychodzimy. Już nie mogę się doczekać, my już byliśmy raz na takich termach. To są takie naturalne termy z gorącą wodą. Naprawdę będzie tam przepięknie. Mam nadzieję, że tylko nie będzie zbyt tłocznie. Zobaczymy. Najlepiej tam jechać z samego rana, nawet już o piątej, ale no ciężko byłoby nam mm, z dzieckiem tak wstać i jechać. Także zbieramy się za chwilę. A więc zapraszam Was do oglądania tego vloga i spędzenia czasu z nami. Toskania kojarzy mi się dokładnie z taką drogą dojazdową do danej posiadłości. Naprawdę jest tutaj tak pięknie, że ja nie mogę się nacieszyć i mogłabym tutaj śmiało zostać cały tydzień albo i dłużej, ale już we wtorek wyjeżdżamy sobie w kolejne piękne miejsce. Właśnie wracam sobie do pokoju i wczoraj jak siedzieliśmy na tym tarasie, to nie było nam tak do śmiechu, bo było mnóstwo robactwa, ym, jaszczurek i takich podobnych. Jak ktoś takich rzeczy nie lubi, to nie czułby się tutaj komfortowo. Idziemy sobie właśnie na śniadanie, którą mamy godzinkę ósma trzydzieści sześć. No mieliśmy wyjechać już wcześniej trochę. O ósmej to już mieliśmy być na śniadaniu, no ale jak zwykle się zeszło. A pogoda dzisiaj, no taka wam powiem, ee, tak, pochmurnie, ale tam na termy w ogóle to nie przeszkadza.
Ciepło jest, ale jest pochmurno.
Mittwoch alles Schulmäßige vorbereitet und äh, korrigiert. Und Freitag nur noch ein bisschen und dann
Cześć koleżanko. Właśnie o tym mówiłam, że wieczorem było bardzo dużo jaszczurek i różnych owadów. Jedziemy sobie teraz na termy. Pogoda zrobiła się już taka fajna, cieplutka. Pogoda zrobiła się cieplutka. Zawsze tutaj z rana jest, zauważyliśmy, tak świeżo, chłodnawo, ale teraz już widać, że słoneczko. Tak?
Tam ein.
Andrzej jedzie. Wzięliśmy kocyk, bo może Oliwier nam tam zaśnie, to będziemy mogli sobie z mężem pochillować. Kotek, pieluszka, buciki, sok dla męża, bo teraz nie wyciskamy, nie mamy wyciskarki. Kupiłam mu osiem takich na cały wyjazd. Dziękuję, kochanie.
Bardzo dziękuję, ale jakie dobre.
Dobra, wskakujemy do samochodu. Let's go. Wjeżdżamy sobie na te termy i przypomniałam sobie, że na tych, na których byliśmy chyba te cztery lata temu, to nazywały się Bagni San Filippo. Jakoś tak, nie wiem, nie wiem, czy dobrze to wymawiam. A teraz jedziemy na Terme di Saturnia i tam też są y, takie y, termy, za które trzeba płacić, bo, no bo też są takie baseny, jakieś spa i w ogóle, ale tutaj, gdzie my jedziemy, to jest y, wszystko za darmo, to są takie naturalne y, źródła y, wytworzone przez naturę. Mega, się nie mogę doczekać, tam jest taka pięknie cieplutka woda. I w ogóle ta woda ma taki kolor y, taki błękitny. Mega, nie? Cały czas jedziemy taką drogą na te termy i już nie dziwię się, czemu pokazuję, że pięćdziesiąt kilometrów jedziemy godzinę. Ale widoki przepiękne. Dojechaliśmy już na miejsce i kąpiemy się w naturalnych basenach. Woda jest cieplutka, ale jednak jest tłocznie. Jak byliśmy tamtym razem na tych drugich termach, to pojechaliśmy z samego rana i nie było tak dużo ludzi, ale mimo wszystko jest pięknie.
Przyszliśmy sobie teraz na frytki już po basenach. Później oczywiście pójdziemy na jakąś kolację i chyba w naszym hotelu, bo dzisiaj mamy ostatnią nockę. A chcielibyśmy tam pójść, bo jest naprawdę y, ładnie i fajny klimacik. Zjemy, jedziemy do hotelu, pewnie się... Y, oj, pewnie się wykąpiemy i nie wiem w sumie, co będziemy jeszcze robić. Tak, odpoczywać.
Odpoczywać troszkę.
Wróciliśmy już do hotelu i pokazuję wam e, pokój, bo ostatnio nie pokazałam, e, bo po prostu już byliśmy zmęczeni, nie chciało nam się, e, a później już zapomniałam. Tutaj mamy taką antresolę, można tam też sobie spać. Tutaj jakieś krzesła, nasze rzeczy, szafy, łazienka, spora, z prysznicem. I tutaj możemy sobie wyjść do góry. I też mógłby tutaj ktoś sobie spać, ale w ogóle tutaj z tego nie korzystamy, bo nie potrzebujemy. O, tak to wszystko wygląda. Bardzo fajny hotel, naprawdę. To znaczy nie hotel, tylko agroturystyka. Jaka piękna szyszunia! Wow, weźmiemy ją do domu? Pokaż, zobacz tata.
Ale duża.
Hmm.
Gdzie znalazłeś?
Klei się troszkę.
Tutaj była?
<laughs> Ale ładna, to są te typowo włoskie, co? Szyszki. Z tych drzew. Wyskoczyliśmy sobie teraz na drobne zakupy i wzięłam na spróbowanie taką kanapkę. Wiem, że to niezdrowe, ale u nas nie ma takich rzeczy, więc spróbujemy. Zebraliśmy się i wychodzimy sobie na kolację. Tutaj nasze dziecko już sobie śpi. Łuki był z nim na spacerku i mm, zasnął, bo dzisiaj w ogóle drzemki nie miał, bo mieliśmy dosyć intensywny dzień. Oczywiście zjadł wcześniej kolację, teraz pora na nas. W ogóle nie zarezerwowaliśmy miejsca, mam nadzieję, że będzie dla nas coś.
Oby było.
Złożyliśmy już zamówienie, ale musimy chwilę sobie poczekać. We Włoszech zawsze dostajemy najpierw chleb z oliwą, octem balsamicznym, solą i pieprzem. Tyle, że nam nie podali talerzyków. <laughs> Przyszło już do nas jedzonko, zamówiłam sobie makaron i on się nazywa Pici Cheese, coś tam, nie wiem dokładnie. A Łuki ma tutaj mój mięsożerca, grilla i same mięcho. <laughs> Smacznego. Robimy sobie test smaku. W końcu pasta, co?
Mm.
Mhm.
A to jest sosik mm. jakiś serowy?
Serowo pieprzny. Już ci dam spróbować.
Ale jeden tylko taki.
Mhm.
To tu już dwa zakręciłaś.
Makaron taki al dente.
Mhm.
Mocno al dente nawet powiem. Ale ja taki lubię.
Mocno pieprzne.
Mhm. Zjedliśmy już kolację i tak sobie idziemy. Mówimy, że fajnie by było mieć y, drugi raz ślub w takim miejscu. E, I ostatnio tutaj też była e, imprezka urodzinowa, trzydzieste urodziny. Właśnie mieli tutaj też tak pięknie rozłożony stół i strasznie uroczo to wyglądało. Weźmiemy drugi raz ślub, co ty na to?
A tutaj?
Yeah! <laughs>